Dziękujemy Ci, drogi Ojcze, za ten dzień. Dziękujemy Ci za to, że zrodziłeś nas z Bożego Ducha i że możemy nazywać się Twoimi dziećmi. Dziękujemy Ci za to, że mamy moc, aby deptać po wężach i skorpionach i dałeś nam też moc do wyganiania demonów, wskrzeszania z martwych i uzdrawiania chorych. Dziękujemy Ci za to wszystko, co dostaliśmy razem z Twoim Duchem. Pragniemy tego używać i żyć w taki sposób, żeby oddać Tobie chwałę. Bądź uwielbiony, Ojcze, bądź wywyższony od głębin oceanów aż po szczyty gór. Amen.